Cześć wszystkim, z tej strony Zguba. Udaje mi się przychodzić do Was, żeby nagrać planowanie lipca, ale słuchajcie, jest tak ciemno, są takie brzydkie chmury, przed chwilą lało, więc mam nadzieję, że uda mi się tutaj wejść właśnie w takie okienko, że jeszcze nie leje i cokolwiek widać. Maj, czerwiec. Czy mi to będzie potrzebne, bo ja sobie tak pomyślałam, że jednak na lipiec i na czerwiec to ja sobie ten budżet troszeczkę inaczej rozłożę. Ale to zobaczymy, czy ja mam kalkulator? Mam. Dobra. No to zaczynam. Tak, żebyście coś widzieli. Mam nadzieję, że coś <laughs> widzicie. Dobrze. I zaczynamy miesiąc wakacyjny, lipiec 2025. Dobrze. I jest tak, paliwo, jedzenie. Się trochę przesunę. Oj, dobra. Auto, ubezpieczenie, przegląd okresowy, przegląd techniczny, auto naprawy, auto opony. I teraz tak, na paliwo w tym miesiącu chciałabym dać 150 zł. Jedzenie 1500. Podnoszę. <laughs> Auto ubezpieczenie, tak jak zawsze, 180. Przegląd okresowy 140. Przegląd techniczny nie dam nic, bo mam już uzbierane na ten cel. Auto naprawy też nic. Też nic nie dam, bo ja mam około 2000 na koncie. I przez wakacje po prostu zatrzymam wpływy i tutaj nic nie dostanie. Auto opony tu muszę dać. Dawałam 50 i też dam 50. Dobra. Zobaczymy, ile to jest. Mam nadzieję, że się nie pomylę, jak zawsze. <laughs> Ok, 150 dodać 1500, 180, 140 i 50. To jest 2,20.
Dobrze. I te drugie kategorie, i to będzie tak, kosmetyki, apteka, dentysta, prezenty, awaryjne, wakacje, rozrywka, ubrania i poduszka bezpieczeństwa. Dobrze, i teraz tak, kosmetyki ja dawałam różnie, <laughs> czasami 150, czasami 100, ale teraz dam 50. Apteka ja dawałam 100, teraz podwyższyłam do 150 ze względu na suplementy. Dentysta dam 50, prezenty zawsze daję 200, awaryjne nie dam nic, wakacje 150, rozrywka 100, ubrania nie dam nic i poduszka bezpieczeństwa 200. Czy ja się zmieszczę w 3000? Oto jest pytanie. Dobrze, i teraz tak. 50 dodać 150, dodać 50, dodać 200. Muszę sobie kupić normalny kalkulator, bo ten mnie nie podoba mnie się. I 200 to jest 900. Ja to jeszcze raz przeliczę. 50 dodać 150, dodać 50, dodać 200, dodać 150, dodać 100, dodać 200. Się równa 900, zgadza się. I słuchajcie, zmieściłam się. 900 plus 20, 20 i to się równa 2920. Juhu! Okej. <laughs> No i super, bardzo mi się to podoba. Dobra, dobra. Już się martwiłam, że będzie powyżej, a nie jest. Dobra, spoko. Ja to sobie dam na bok. I uzupełnimy koperty. Dawno nie uzupełniałam z Wami kopert.
Tylko że problem jest taki, że ja mam same dwusetki i jedną pięćdziesiątkę. Ja nie wiem, czy ja dam radę tutaj cokolwiek rozmienić, ale sprawdźmy. Dobrze, tu jest hobby i charytatywne. Słuchajcie, kończę charytatywne. Ja je sobie zostawię na wierzchu. Może zrobię w innej formie, ale chciałabym zostać jednak przy tym charytatywnym. Bardzo mi się ta inicjatywa podoba. Dobra, w tym miesiącu daję, nie wiem gdzie mam. Co? Nie wiem gdzie mam odkurzacz. 50 zł, bardzo mi się ta forma podoba, ja to sobie zostawię na wierzchu, żeby pamiętać, żeby coś innego wykombinować i oczywiście, żeby wpłacić pieniążki. Ubezpieczenie auta. I tu ja muszę wziąć kalkulator. I ja mam 1290 dodać 180, to jest 90, dobra. 1290 dodać 180 to się równa 1470. Ja mam ubezpieczenie auta na koncie oszczędnościowym. Więc to od razu sobie wpłacam z wypłaty. Następne przegląd auta, to również mam na koncie oszczędnościowym 1570 plus, ja daję 140, 1570 plus 104, jeszcze raz, 1570 plus 140. Co tu się stało? Dobra, jeszcze raz. Plus 140. 1710. I to też idzie od razu z konta przelewam. Jeju, ja mam nadzieję, że wy cokolwiek tu widzicie. Przegląd techniczny. Aha, mówiłam, że nic nie daje. Ja tu sobie nawet zaznaczyłam, że nic nie daje. Mam 220 zł. W sierpniu idę na przegląd. Opony. Opony oczywiście, że daję i opony daję gotówkę. I mam 200. Dodać 50 i to się równa 250.
I moja jedyna 50 tu leci. No może być kiepsko. Okej. Apteka. Też nie mam drobnych. A ja już tu zaznaczyłam, że ja dałam? A, dobra. Tak, bo ja chciałam zakupy robić i chciałam wiedzieć mniej więcej, ile mam i tu mam 408. Dobra. Okej, zapomniałam o tym zupełnie. Zrobiłam sobie listę już, co chciałam kupić i włożyłam tu pieniądze. Auto naprawy też nic nie daje. Auto naprawy nic nie daje na lipiec, czyli tutaj sobie po prostu kreseczkę zrobię. Kosmetyki 50 i mam 200. 200 plus 50 się równa 250 i to ja to zostawię na później. W sklepie rozmienię kasę, to przyjdę. I takie to <laughs> rozkładanie gotówki ze mną. Dobra, zobaczymy co dalej. Dentysta. Tu miałam dać też 50. No nie mam, mam stówę. Aj. Dobra, no to stówa plus 50 to się równa 150. O, albo wiecie co, jeszcze sprawdzę. Tu. Też nie mam 50, mam stówę. Tu nie, tu nie, tu mam 400, tu mam 300, nie. 170, nie. 85, nie. Tu mam 300. <laughs> No nie mam gdzie wymienić. Tu też widzę, że nie. 20, 30. Ekspres nic nie mam i tu mam 70. No też nie. Tak myślę, gdzie to rozmienić. Myślę, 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 myślę. No nie mam gdzie tego rozmienić.
Tu mogę. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I na przykład 60 zł. Jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6. To chyba, że tak. Dobrze, to wrócę tu. Dobrze, opony dałam. Aptekę dałam. Tu nie daję. Kosmetyki 50. No jedyne takimi drobnymi. Nie mam <laughs> inaczej, żeby dać. Okej. Później tu 50. I to jest 150, ok. O. Prezenty. Prezenty ja też daję na konto oszczędnościowe. I mam 755, dodać 200 to się równa 955. Tak, i fundusz awaryjny nic nie daje w lipcu. Tu mam stówkę jakąś. Tu nie daje nic w lipcu. Dobrze, to różowy segregator jest załadowany. I teraz co mi tu zostaje? Paliwo ja już mam odłożone, jedzenie ja sobie na raty robię. Auto ubezpieczenie idzie na konto, przegląd okresowy na konto, tu nie daję, tu nie daję, opony dałam. Kosmetyki, apteka, dentysta dałam, prezenty na konto, wakacje, rozrywka, poduszka. Dobra. Czyli to jest tu. I szukam wakacje, poduszka, może być poduszka. I tutaj mam na koncie sporo, a nie napisałam sobie ile. Musiała sprawdzić. I 13 zł mi zostało i teraz ja mam 7 lipiec plus ile tu daję? 200. I to będzie 213.
Dobra. I na wakacje. Ja mam wakacje i rozrywkę tu razem zrobione. Ogrzewanie, wakacje, o. I tu mam 304, 07, dodać. I ja tu wtedy dodaję 250. I to będzie 554. 200 i 50. O, i to wszystko. Dobrze, miesiąc zaplanowany, pieniądze rozłożone. Ja Wam życzę udanego lipca. Niech Wam się dobrze zaplanuje i niech się trzyma tego planu, niech nigdzie te pieniądze nie uciekają. Ja jestem ciekawa, jak to będzie u mnie, bo u mnie no, w te ciepłe miesiące to pieniądze bardzo lubią się rozchodzić, nie wiadomo gdzie i uciekać. Dlatego podwyższyłam sobie jedzenie. Jeżeli nawet to 1500 mi w lipcu nie starczy, to ja sobie na sierpień nawet dam 2000, już po prostu zaszaleję, żeby, wiecie, mieć spokojną głowę i żebym nie podbierała sobie nigdzie. A jak już to nie wiem, dentysta nie dostanie albo właśnie wakacje, rozrywka, a ten na sierpień mogłabym sobie darować, bo to już będzie koniec wakacji i rozrywki i od września zacząć znowu zbierać. No zobaczę, zastanowię się. Zawsze mam tu jakieś pieniądze na ten cel też odłożone, ale to chciałam na jakieś wyjazdy sobie zostawić. No dobra. Ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!